Niespodziewanie robi mi się raźniej. Skąd Litwini wracają?
Ha, tak, tak. Litwini? Myślę se. Litwini? Jacy Litwini, myślę? Bo nie zrozumiałem. Cały wieczór myślałem. Wreszcie mnie olśniło. Skąd Litwini wracają? Dobrze mówię?
Mhm.
Najpierw nie zrozumiałem. Wracają z wycieczki. Nocnej, nawiasem mówiąc. Myślę se, zapukam, bo sąsiad do mnie wierszem, a ja jak głąb ciemny. Skąd Litwini wracają? Chyba nie zbudziłem.
No właśnie spać się kładę.
Se myślę, Litwini. Nie wytrzymam do rana. Pójdę i zapukam i powiem, że Litwini wracają z wycieczki.
No dobrze, już Litwini, już mi pan powiedział i chciałbym się położyć.
A, przepraszam bardzo, ale nie ja zacząłem z tymi Litwinami. Pyta pan, skąd Litwini, więc ja odpowiadam. Chyba o to chodziło. To dobre, Litwini.
Tak tylko powiedziałem, chuj tam z Litwinami.
No panie, jak to chuj tam? Najpierw pan zaczyna, a potem się pan wścieka? Dobrej nocy życzę.